Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
08 Paź 2021, 16:20 Et pojazd, który jest czysty i chroniony przed uszkodzeniami w miarę upływu czasu lub ciągłego użytkowania, bez wątpienia pozostanie w najlepszym stanie, a jego wartość nie spadnie tak bardzo. Dywaniki samochodowe są zawsze w kontakcie z brudem, butami, przypadkowo rozlanymi płynami lub jedzeniem, które brudzą dywanik i wnętrze samochodu. Utrzymanie dywaników samochodowych w czystości i dobrym stanie ma zasadnicze znaczenie dla osobistego wyglądu i wywierania dobrego wrażenia. Pranie dywaników samochodowych może być trudnym i męczącym zadaniem, ale istnieją produkty i narzędzia, które ułatwiają to zadanie i zapewniają najlepsze rezultaty. Na rynku dostępnych jest wiele środków do czyszczenia foteli samochodowych, więc może być trudno wiedzieć, który produkt jest najlepszy do czyszczenia siedzeń. Dlatego zebraliśmy tutaj 4 produkty, które ułatwią czyszczenie dywaników samochodowych. Carglass Super Cleaner. Carglass Super Cleaner świetnie sprawdza się również na dywanach. Ten wielopowierzchniowy środek czyszczący jest jednym z najwyżej ocenianych produktów na Amazon. Oprócz możliwości czyszczenia dywanów, działa również na tapicerkę, tkaniny, płótno, skórę, winyl, plastik, gumę, tłuszcz, soki drzewne, metale, drewniane wykończenia i inne. Doskonale nadaje się do usuwania plam z dywanów, pozostawiając je pachnące świeżością i nowością. 2. Wielofunkcyjny piankowy środek czyszczący Tuff Stuff. Tuff Stuff to potężny, wielofunkcyjny środek czyszczący w piance, który oferuje głębokie działanie czyszczące, usuwając brud i pomagając przywrócić kolor dywanom i tapicerce. Oferuje przemysłową moc usuwania plam i może być stosowany na każdej zmywalnej lub malowanej powierzchni, a także na tapicerce z tkaniny i winylu. 3. Szampon do dywanów i tapicerki Chemical Guys Fabric Clean. Oferowany w butelce o pojemności 16 uncji. Produkt ten jest przeznaczony do rozkładania i usuwania uporczywych plam na tkaninach, tapicerce i dywanach wewnątrz i na zewnątrz pomieszczeń. Charakteryzuje się głębokim czyszczeniem dzięki biotechnologii i nie zawiera toksycznych chemikaliów, amoniaku, wybielaczy, detergentów niszczących kolory ani rozpuszczalników. Możesz być zainteresowany.